ISE 2022 to nie tylko najnowszy sprzęt AV, ale również nietypowe instalacje, które przyciągają tłumy widzów, jak na przykład multimedialne kopuły dostarczone przez firmę Polidomes z Polski. Co w nich takiego ciekawego i dlaczego są atrakcyjne dla widzów? Zobaczcie sami, naprawdę warto. Chcąc być wystawcą na ISE, czyli na największych targach sektora AV na świecie, można wykupić stoisko, które do najtańszych nie należy, ze względu na prestiż imprezy. Albo mieć coś ciekawego do pokazania i wtedy organizatorzy sami mogą Was zaprosić. Tak było w przypadku firmy Polidomes, polskiego producenta namiotów sferycznych. Ale zanim o tym opowiemy, prośba o Wasze suby, komentarze, które są dla nas bardzo ważne. Polecamy Wam też odcinki z targów ISE, które znajdziecie na naszym kanale. Linki w opisie.
Przyjechaliśmy tutaj, ponieważ zostaliśmy zaproszeni przez organizatora. Jesteśmy sponsorami stoiska konferencyjnego ISE. Dostarczyliśmy naszą kopułę projekcyjną 300-metrową. Dostarczyliśmy tą podwieszaną kopułę 40-metrową i tamten cylinder. Są to multimedialne narzędzia, na których zarówno ISE może organizować swoje konferencje, jak również my możemy pokazać, co da się na nich zaprezentować. Nazywam się Joanna Talaga, pracuję w firmie Polidomes. Jesteśmy polskim producentem namiotów sferycznych. Jesteśmy na rynku od ponad 12 lat, zrealizowaliśmy projekty dla ponad 40 krajów. Mamy doświadczenie w produkcji namiotów oraz organizacji eventów. Działamy na zasadzie turnkey formula, czyli od zamówienia przez produkcję w Polsce, zorganizowanie kontentu, po montaż i obsługę całego stoiska. Także działamy całkowicie kompleksowo. Zacznijmy od kopuły, bo tym się głównie zajmujemy. Produkujemy od najmniejszej 10-metrowej kopuły po nawet 700-metrowe kopuły. Są to eventowe bądź też projekcyjne. Jest to bardzo duży namiot, projekcja 360 stopni, w środku różny content. Mamy tam i abstrakcje, i content planetaryjny, bo są tam trailery filmów. Także myślę, że każdy może znaleźć dla siebie coś ciekawego.
Jeśli chodzi o podwieszaną kopułę 40 metrów kwadratowych i jest to typowa kopuła planetaryjna. Tutaj również różny content do zobaczenia, tak samo abstrakcja, trailery filmów i zastosowanie różne, edukacja, planetaria. Tam mamy cylinder, jest to imersyjny pokój. Zastosowania mogą być bardzo różne, ponieważ możemy tam wgrać content edukacyjny, medyczny, biurowy, deweloperski. Możemy robić szkolenia dla pracowników, cokolwiek. Jest to na pewno dużo łatwiejsze w montażu, w jakimś tam dostosowaniu tego kontentu niż taka ogromna kopuła. Także totalnie inne zastosowania. Kopuły na zewnątrz, cylinder do wewnątrz. Odbiór jest naprawdę bardzo, bardzo pozytywny. Spotykamy się z zachwytem. Osoby, które tutaj przychodzą, wyciągają telefony, nagrywają to, co tutaj się dzieje, ponieważ nigdzie indziej, mimo że jest tu bardzo, bardzo dużo świetnych stoisk, nie ma takiego cylindra, który może być obrędowany w dowolny sposób. W środku wciąga nas content. Kopuła również, jak zwykle, robi ogromne wrażenie. No i ten wiszący dom tak samo zachęca, żeby podejść, zobaczyć. Ta treść po prostu wciąga nas totalnie.
Polidomes to firma z Polski, która dostarcza specjalne namioty sferyczne, w których dzięki multimediom możemy poczuć się jak w innej przestrzeni. Projekcje 360 stopni i multimedia w niespotykany sposób angażują widzów. Oryginalna przestrzeń, angażujący multimedialny content to fajny pomysł dla organizatorów konferencji, targów i eventów. Widzieliśmy to na żywo i gwarantujemy, że wrażenia są jeszcze lepsze. Nam bardzo się podobało, a Wam? Napiszcie w komentarzach. Jeśli zainteresował Was ten materiał, włączcie subskrypcję kanału AV iT i łapki w górę.